27 i 28 sierpnia bieżącego roku spotkamy się online na konferencji edukacyjnej organizowanej przez Związek Firm Public Relations pod nazwą PR 2021 Wyzwanie przyjęte. Wyzwanie przyjęte. O co tutaj nam chodzi? Chodzi nam o to, że PR jest gotowy na przyjęcie wyzwań, jakie stają przed organizacjami i firmami w nadchodzącym roku, czyli w erze post-COVID. Będziemy podczas tej konferencji mówić głosem wybitnych ekspertów, zarówno polskich, jak i europejskich, o tym, jakie uwarunkowania, jakie krytyczne cechy powinny mieć kampanie i programy PR i komunikacji w przyszłym roku, aby efektywnie wspierać cele postawione czy to przed organizacją, czy to przed biznesem. Przez pełne 2 dni wysłuchamy i porozmawiamy o kilkunastu prelekcjach, które będą dotyczyły zarówno obszarów komunikacji korporacyjnej, komunikacji również produktów i usług, postaw i zachowań konsumenckich, oczekiwań ludzi w nowych czasach. Wydarzenie kierujemy przede wszystkim do top managementu, szefów firm, osób odpowiedzialnych za komunikację. Dlatego tą konferencją staramy się wesprzeć ich pracę, pracę jesienną, bo nieprzypadkowy jest również ten termin konferencji, 27 i 28 sierpnia. To jest przeddzień tak naprawdę podejmowania decyzji o tym, jak będzie wyglądała komunikacja w przyszłym roku. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych komunikacją, PR-em, również te osoby, które dopiero rozpoczynają swoją karierę zawodową w tym obszarze. Na pewno dla nich to też będzie cenne doświadczenie.